Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Carmen Bohol, rajskie życie w Kurniku, kolejny dzień. Musimy znaleźć miejsce dla pieska, w którym miejscu tą naszą klatkę postawić. Filtry muszę oczyścić dzisiaj. siedem dni już po tym, jak zmieniliśmy, bo Karol mi pomógł i zmieniliśmy filtry w dzień urodzin, trzydziestego kwietnia. No i po siedmiu dniach już woda wolno idzie, nie wiem, padało i, i się zapchały filtry, więc trzeba przeczyścić. Danica, where we gonna put the cage?
I don't know, it's up to you.
We need to find a place. Yeah?
I'll just put the dog cage with the pepper.
Peppa? Next to Peppa? Ambok, kochany moja mordeńka. Co, przymierzasz się do klatki? Gdzie? Where?
Here.
You know, here I was thinking that maybe next month we can build for chickens. Put the post like we have here. Have a look. This post.
Like chicken like the Bisaya.
Chicken, chicken, no Bisaya, for, for eggs.
forty-five days. Ah, okay.
Danika mówi, żebyśmy tu postawili klatkę, ale ja tu myślałem zrobić...
No, maybe there the chicken will be, and here is Tarsha, you know? Yeah, just there. You're not gonna build like big for chicken, yeah?
No, bigger than this one.
Like this? Or this cage?
Yeah. Bigger, yeah. Nie wiem, gdzie to się umieścić.
For now, yeah?
A tu z tyłu. Where's the leaking water?
Always come out, that's why we always off.
Danika mówi, że woda cieknie znowu. Tu myślałem, żeby ją umieścić.
Peppa is clean, huh? Mayor?
Nie.
W sumie nie jest zły pomysł, żeby ją tutaj wrzucić. Posprzątać tą trawę, wykarczować, a tu jest beton pod spodem, więc nikt by się nie podkopywał. Żaden psiak. Tylko węże tu są. Musiałbym sąsiada poprosić, żeby mi tu ogarnął. <laughs> No tutaj zawsze jak coś robimy, to zawsze pełno węży jest. No ale jak się oczyści, to węże sobie pójdą i już nie przyjdą tu, tak?
What happened to the hole?
Do niej. Ha?
The hole.
Yeah.
Look, there's a pig here.
Where?
The hole.
Yeah? Mówicie, że schudła Pepa, a Pepa dostaje finisher. Czyli na schudnięcie. Karma. Spalenie tłuszczu. Yeah, but we can move this. You know what I was thinking?
Have
Because here is a cement under, yeah?
yeah.
If we put here cage, you know, she will not go out. We don't need to put anything under the cage. Because she will, you know, dig the holes.
Yeah.
Hmm?
Just stay this one.
So what, put here?
No.
Huh?
Here.
No widzę właśnie, no. I to już drugi zmieniony jest.
Peppa. You'll be
What she will be?
you'll be get some.
No. Jeszcze nie wie, co ją czeka, niestety. A, ktoś powiedział, żebym tutaj, po co ja robię, buduję dla Tosi, jak mógłbym tutaj zrobić? Nie, dlatego, że tu będziemy mieli świnki. Nie będziemy mieli lochy, jak mamy teraz. Eee, no i czekać na małe, tylko po prostu będziemy kupować małe i hodować, tak? Więc nic tu nie będę kombinował, potrzebuję to miejsce. A to jest ten dach.
It's watching you.
I know she's watching me. Obok dziury robi na działce. Who's that water, Danica?
My auntie.
Your auntie bring containers here?
But they buy, yeah?
A.
Okay.
Patrzcie, jaki brudny filtr. Dopiero czyszczony był. Nie zbiorę się za robotę. Wujka bym zaangażował tutaj do pomocy, ale Danika mówi, że urodziny mają. Za dwa dni przygotowują urodziny, więc za dwa dni go zaangażuję. Klatka jeszcze poczekał. Aha, pięknie. <laughs>
Oh, put Nepa.
Nipa we will put when we transfer this. We need to transfer first.
Mm.
So it's finished, yeah?
Huh?
So it's finished.
Yeah, we need to put nipa here. O, to Nika. Nipa na, na ten, na dach i... And we need to buy net around. And make a door, and that's it. She will be locked. Skrab mój mały. Nie chciał spać w nocy. Ha? A gdzie ty idziesz? <laughs> Gdzie ty idziesz? Cwaniak? No gdzie ty idziesz? No? Co chciałeś? A chciałeś przycisnąć. Tu, tu masz przycisk. Tu, popatrz. Nie? <laughs> Muszę iść do miasta kupić chusteczki. Do pupci wycierania i mleczko i jajeczka, tak? No. To jest moja gwiazda. A gdzie jest Vanessa? Powiedz wszystkim, gdzie jest Vanessa?
Ate, call ate.
A te? Siostra. A te to jest siostra. Gdzie jest siostra? Okej. No dobra, wyłącz, wyłącz. No, tu. No, przyciśnij. Nie bój się, tu, o. Paluszek. Tu, o. No i włączyłeś teraz znowu. No. Jeszcze raz. Jeszcze raz paluszek. Zabrałbym go ze sobą, ale jak? Co? Jak będziemy kamerę i dziecko nosić? Mm. Jak, jak ty go włożysz fajnie. Tak? Tak? <laughs> Tak. Aaaa! Mm. Nie lubię, jak się mu buziaki daje. <laughs> On ma tak jak ja, ja nie lubię, jak się mnie całuje w policzki czy coś. Jezu. Dotyka do twarzy, całuje po, po twarzy. On ma to samo. Daj buziaka. A. O Jezu, kochany, no nic, lecę. Oho, a gdzie są twoje łzy? Nie ma. Patrz, jaką ma minę. Nie ma łez. Wymuszanie. Wymuszanie.
What?
Tata zły, niedobry, bo kamery nie dał do zabawy. Tak?
Press. You want to press?
Nie, nie ma wciskania już. Teraz nie tatuś idzie.
Dobra, nie będę cię już nagrywał. Widzę, że nie życzysz sobie.
Oh.
O. Słucham cię, gdzie ty idziesz? Jesteś ze mną. A gdzie ty się wybierasz, kawalerze? Okej. Okej.
Bye-bye na, Tata.
Bye bye. Carmen. Hi. Okej. No jest mój sklepik tutaj. Ja przychodzę, bo takie rzeczy dla dziecka. Danika już tu nie kupuje, a tu tanio w miarę jest. Excuse me? Gdzieś tam. Ale tu tłok. Okej. <laughs> Okay. No i tutaj gdzieś. Hmm. <laughs> Się chłopak zaplątał. Mleko jeszcze, mleka nie mamy. Dobra, mleka nie mają. Okej. Ale chusteczki są. Już wiem, dlaczego Danika tu nie przychodzi. Jest tak gorąco, że daj spokój, nawet wiatraka nie ma. Tragedia, popatrz. Dziewczyna też. Poci się. Okej. No, sześć. Mleczko. Mam nadzieję, że to mają w tym moim sklepie. Hi. O. Hi, hi. Do you have um, do you have milk? Fresh milk? Can I have one? Yeah, that's it. Fresh milk and camel.
Do kanak kanang Pink Blossom Black Perfume katubangan.
Jeszcze po jajeczka przyjechałem do hurtowni. dwieście, ile? osiemdziesiąt za duże jajka, za jeden tray.
Ciasteczko mamy, tak? Tatuś kupił. No. A, da, w tym czasie Danika mi przygotowała obiadek. Proszę bardzo, jak mnie rozpieszcza. Schabowy, ziemniaczki. Te frytki i ryba to chyba nie dla mnie.